Witam Was serdecznie, środa, dziewiąty lipiec. Dzisiaj porozmawiamy troszeczkę o finansach ogólnoświatowych i w drugiej części przedstawię Wam drobne porównanie. Byłem pytany, jeśli chodzi o Shiba Inu i Dogecoin. Zapraszam. Tak jak mówiłem, dzisiaj pomówimy o finansach, być może o tej wielkiej finansjerze światowej. O nią troszkę zawadzimy. Zacznijmy może od tego, co Wall Street robi. Na Wall Street obecnie są uczucia bardzo mieszane z tego prostego tytułu, że Fitch zniósł na liście rankingowej o jeden stopień niżej rynek amerykański, co wzbudziło ogromny niepokój. Starsi inwestorzy zaczęli wycofywać pieniądze i lokować je po prostu w obligacje państwowe, które na dzień dzisiejszy dają im po pierwsze święty spokój, po drugie cztery przecinek jeden procent zysku bez nerwów, za nic. Większość z nich uważa, że nadejdzie teraz w najbliższym okresie koordynacja rynku. Dlaczego ryzykować ewentualne straty, bo sami wiecie, jak zacznie się fala sprzedaży, nigdy nie zdążysz. Co też poza tą listą rankingową i polepszonymi oprocentowaniami obligacji, które stają się pomału bardzo rentowne dla tych długoterminowych inwestorów, z tego prostego tytułu, że pięcioletnie amerykańskie obligacje na dzień dzisiejszy dają nam cztery przecinek jeden procent od inwestycji Twoich. Następny punkt, który moim zdaniem jest bardzo istotny, tu przygotowałem Wam taką tabelę, gdzie bardzo wyraźnie widać, jest to rynek chiński. Akurat na tym zdjęciu widzicie, jak przebiega w ostatnich miesiącach sprawa eksportu. Tu widzicie tą ostatnią, powiedzmy, kawową belkę na dole z czerwca, która pokazuje nam, że Chiny mają czternaście przecinek pięć procent minusowego eksportu. To też ma wpływ i na nasz rynek. Import zrobił się u nich też bardzo, powiedzmy, nieefektywny. Oni cofnęli eksport o trzynaście procent, co oznacza, że cały rynek musi na to reagować. To są miejsca pracy, to jest to, że reszta świata zaczęła się dosyć mocno usamodzielniać. Poza tym ten ukraiński konflikt, gdzie China, powiedzmy, można powiedzieć oficjalnie trzyma stronę Rosji, też ma na to swój wpływ. Dzisiaj, czyli w środę, dostajemy wyniki kredytów hipotecznych. To pozwoli nam zobaczyć, jak chętnie jeszcze rynek reaguje, co za tym też idzie, ile pieniędzy jest jeszcze na rynku wolnych i chęć inwestowania przy obecnych procentach, co trzeba podkreślić. Jutro mamy wnioski o zasiłki dla bezrobotnych, dla tych nowych bezrobotnych, co pozwoli też zobaczyć, ile faktycznie jest nowych, który, którzy składają o te zasiłki. Jutro, czwartek, dowiemy się też, Jak wygląda sprawa inflacji z poprzedniego miesiąca. To są te rzeczy, które nas będą na pewno następnym czasem mękać. Tu są, jeśli chodzi o prognozy inflacyjne, zeszłym razem byliśmy przy trzech procentach, teraz z tego, co jest prognozowane, trzy przecinek trzy, czyli zero przecinek trzy więcej. Następnym tematem jest, biorąc to bardziej na razie politycznie, jest członek Unii Europejskiej. Tutaj mam na myśli Włochy. We Włoszech premier pani Meloni i wicepremier pan Salvini postanowili przez Senat przepchnąć projekt zezwalający im na opodatkowanie banków z dodatkowego nadmiernego zysku w ostatnim roku, powiedzmy. Oni planują to jako jednorazową rzecz. Wysokość jest jak na razie z ich planów czterdzieści procent. Skąd to się bierze? Do tego pomału pomysł ten narodził się w następujący sposób. Tak jak widzicie, ta zielona belka, którą wam tutaj zaznaczyłem, jest to okres z ostatniego od dwa tysiące dwudziestego pierwszego średnio, o ile zostały podniesione w Unii Europejskiej przez Bank Centralny procenty. I tu jesteśmy dokładnie tak jak tabelka pokazuje, od zero przecinek dwadzieścia pięć do cztery przecinek dwadzieścia pięć, czyli cztery procent banki zyskały. I tu jest zarzut właśnie od rządu włoskiego, że nic nie było oddane temu inwestorowi, jako że w tym wypadku ci, którzy przechowują tamte pieniądze, są swego rodzaju ich, ich inwestorami i z tego nie mieli nic, co rząd włoski uważa, że jest nie w porządku. Dodatkowa sprawa jest taka, że Włosi nie są w najlepszej sytuacji finansowej i są w pewien sposób do tego zmuszeni szukać pieniędzy. Chociażby ten cały, cały ciągły napływ tych uciekinierów z Afryki, gdzie Włosi mają naprawdę bardzo poważne problemy z nimi. Jako przykład, co tutaj wyszukałem, tu w tym wypadku postanowiłem wziąć włoski bank. Włosi chcą to wprowadzić i na tym przykładzie będziemy mogli sobie spokojnie zrobić drobną analizę. Tak jak widzicie, UniCredit Bank, oni, nie wiem jak wyraźnie możecie to zobaczyć, ale w zeszłym roku byli na poziomie dziesięć dolarów. Obecnie dwadzieścia dwa, czyli nie trzeba dużo liczyć, tutaj nie chcę wymieniać centów, zrobili sto dwadzieścia procent, nie oddając nic. Na górze ten pan w lewym rogu, którego widzicie, szef banku, dostaje zasadniczej pensji trzy przecinek dwadzieścia pięć miliona euro w roku i do tego, jakby mu nie starczało, sześć i pół miliona bonus, premia na koniec roku. Ten przebieg wykresu widzicie, nie wiem, to może dać każdemu do myślenia, Na pewno będzie to miało konsekwencje i dla nas, jako że oni chcą zarabiać. I jeżeli teraz zastanowimy się na dobrą sprawę, skąd ta wygrana? Z procentów, to po pierwsze, po drugie zapewne jest wyliczany okres koronowy, gdzie praktycznie nic się nie działo, wszystko było w kompletnym dołku. I teraz jakiego byś ruchu nie wykonał, wszystko robi potężne plusy. Czy jest to adekwatne, czy można to wyrównać, czy też wytłumaczyć, jak ten pan jest w stanie to zarobić? Dobrze, z drugiej strony, dlaczego mu coś zarzucać, skoro piłkarze też swoje, wiecie, ile zarabiają. Tutaj jeszcze ponadto mam, tak jak mówiłem, tą listę dla was, ile zarabiają ci, którzy w tych bankach rządzą. Tu możecie wyraźnie sobie spokojnie popatrzeć, co jest fajne. Na pierwszym miejscu jest pani Ana Botin, która miała za dwa tysiące dwudziesty drugi jedenaście milionów. Ona jest Santander, szefem tego banku i widocznie musi im się dobrze powodzić. To było tyle, że tak powiem, z tego ogólnoświatowego rynku finansowego. Zawsze staram się parę słów wsadzić z tego prostego tytułu, że jedno z drugim jest powiązane. Nie ma tak, że jakaś gałąź inwestycyjna samodzielnie strzela do góry. Jeżeli to albo ciągną wszystkie, albo ta, która zaczyna spadać na dół, zaczyna te inne też za sobą ściągać, chociażby przez samą kwestię strachu, który się pojawia wtedy na rynku. To, co możemy teraz zauważyć, jak Wam pokazałem na początku, biorąc tutaj pod uwagę Wall Street, gdzie są starzy wyżeracze i oni wolą na zimne dmuchać. Dlatego też, tak jak pamiętacie, mówiłem Wam, zeszły tydzień miałem troszeczkę zalatany, jako że porządkowałem swoje inwestycje akcyjne. Biorąc teraz już się tylko i wyłącznie za rynek krypto, pierwsza dla Was informacja dotyczy Brazylii. Prezydent Brazylii, pan de Silva, zaczyna coraz głośniej wyrażać swoje zniechęcenie do dolara. Widać na górze dedolaryzacji świata. To ma też być ten wiatr, który wieje w stronę BRICS, żeby jak najwięcej kandydatów tam wciągnąć. Zainteresowanie jest duże, na pewno, bo wiele krajów się zgłosiło. Co z tego będzie i kiedy, ciężko powiedzieć, to na razie jeszcze nie ma co sobie łamać głowy. To będzie trwać i tak naprawdę jak teraz będzie przebiegać kwestia inwestycji handlowych, międzynarodowych, co będzie tą wykładnią, ciężko powiedzieć. Tak jak Wam mówiłem w ostatnich dniach, Rosja też robi swój własny system niezależny C B D C. To na tyle, jeśli chodzi o Brazylię. Na dole widzicie następny punkt. Tutaj chodzi o nowy stablecoin od PayPal. Tu trzeba wziąć pod uwagę, akcja od nich poszła w górę, oni mieli problemy od początku roku, jeśli chodzi o ich wartość akcyjną. Jeżeli teraz pomyślicie, sami dokonywaliście transakcji, a oni zdecydowali się, że ich stablecoin będzie chodził na platformie Ethereum.
Co dla mnie jest interesujące, jeżeli będę dokonywał jakiejkolwiek transakcji, niech to będzie drobiazg, coś chcecie kupić, jesteście po drodze, zjadacie obiad, trafiacie w tą szpaltę czasową, gdzie na przykład wydaliście dziesięć dolarów, a opłaty na Ethereum wynoszą siedem dolarów. Nie wiem, to była tylko taka moja szybka myśl, jak oni chcą to załatwić. Zobaczymy, będzie to dla nas niespodzianka. Następne, co jeśli dotyczy tego stablecoin, uważajcie, bo już się pojawiło dosyć dużo fałszywych, dlatego są to fejki, które są sprzedawane w internecie. Trzymajcie się z dala, poczekajcie, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo nie jest to wszystko jeszcze aż tak daleko, żeby miało aż tak szerokie zastosowanie. Temat, który oczywiście wszyscy bardzo lubicie, X R P. Tutaj mają troszeczkę malutkie zamieszanie. Mówiłem Wam o tym chyba dwa tygodnie temu, że X R P dostało zlecenie pierwsze tak poważne, żeby wprowadzić kompletnie swój system płatniczy na Palau. Pokazywałem Wam na mapie, gdzie to leży. pięćset wysp, osiemnaście i pół, dziewiętnaście tysięcy mieszkańców. Wspaniała sprawa, żeby ten system sprawdzić, jak działa, zanim rzucą się na głębszą wodę, na większe kraje. I tutaj jeden z senatorów stawia zarzuty, nie jest tym za bardzo zachwycony i sprawa zaczęła wisieć w powietrzu w pewien sposób. Co prawda już jest to na tym etapie, że dwustu pracowników rządowych otrzymało już po sto dolarów w stablecoin i jest to kwestia czasu, gdzie będą po prostu sprawdzać, jak działa to u nich, czy jest to coś, czym będą zachwyceni, czy też powiedzą nie, nam to w ogóle nie odpowiada, ale jest to... Zobaczymy, poczekajmy, jak będzie to z tym senatorem, czy to będzie rozdmuchane tak, że X R P będzie musiało z tego zrezygnować, czy też nie. Wracając na chwilkę do poprzedniego tematu PayPal, tutaj też można to troszeczkę nawiązać do X R P, to nam pokazuje, czy też stawia pytanie, czy naprawdę X R P jest tak niezastąpiony. Jeżeli już wszyscy zaczynają, tak jak widzicie, własnymi stablecoins ten rynek zapychać. Ale tak jak mówię, poczekajmy. Dobrze, teraz jesteśmy przy tym, co mnie prosiliście. Nie będę się chciał rozciągać, żeby nie było za długo. Tutaj możecie zobaczyć. Z jednej strony nasz Dogecoin i z drugiej Shiba Inu. Zacznijmy może od Dogecoin, on jest po prostu krótszy. Wyobraźcie sobie, ja to tak traktuję, każdy z Was może, jeśli inwestowaliście, to traktować tak, jak uważa. Dla mnie jest to Rzecz, która jest przyjęta jako zabawka właśnie głównie przez tego pana, którego tu widzicie. Ja nie jestem w to zainwestowany i nie będę. Jest to dla mnie trudne do zrozumienia, jak łatwo może jeden człowiek wywrzeć tyle wpływu na wartość tego pieniążka. Na dole widzicie Futurama. W najbliższym czasie ta waluta ma też tam w tym filmie mieć jakąś swoją funkcję. Jest to pompowanie memecoin, po prostu rasowy memecoin. Z początku była to ogromna fala euforii, wszyscy byli zadowoleni, inwestowali. Jedyna jego funkcja, że uczestnicy mogą między sobą dokonywać drobnych transakcji. Pan Musk już przy paru wywiadach spowodował to, że ten meme coin potrafił dwadzieścia do trzydziestu procent w końcu w ciągu jednego dnia zrobić tylko przez jego wypowiedzi, dlatego jest to swego rodzaju niepoważna sprawa dla mnie. Co wy uważacie? Ja mówię tylko i wyłącznie moją opinię, moje spojrzenie na sprawę. Od roku niedużo się tam dzieje, być może ten cały zapał zniknie pomału. Z drugiej strony może ten sąsiad, który tutaj jest, powiedzmy pochodzi z tego samego źródełka, też meme coin, który też miał tylko i wyłącznie funkcję zabawki, który też latał w krótkich spodenkach w piaskownicy i każdy mógł się z nim bawić. Teraz postanowił być dorosły, wciągnąć długie spodnie i garnitur może, bo rozwija się w paru różnych kierunkach. Pomału naprawdę traci status meme coin. On zaczął się tak mocno rozwijać w swoim ekosystemie. Też nie posiadam Shiba Inu. To jest zapewne przez to, że ja już myślę troszkę inaczej jak młodzi i dynamiczni inwestorzy. Dla mnie jest to jeszcze jak na razie cały czas niepewne pole. Być może będzie to wspaniała inwestycja. Jeżeli natomiast bym posiadał Shiba Inu, na pewno bym zatrzymał. I jeżeli moje wewnętrzne uczucie by mi doradzało, że jest to to, to na pewno bym dokupywał. Tak jak mówię, to co oni zaczęli ostatnim czasem wyprawiać, moim zdaniem pokazuje tylko pozytywny rozwój tak samego coina, jak i tych wszystkich poszczególnych gałęzi. Pokażę Wam jeszcze tylko, tak wygląda to, biorąc pod uwagę cenę rynkową. Tu możecie zobaczyć, że od paru dni, tu chodzi o sierpień, te wszystkie wiadomości, które kręcą się wokół tego coina, są tak pozytywne, że to zmobilizowało między innymi i wieloryby do inwestowania. Dlatego jeżeli jesteście w tym, zostańcie. Ten coin ma to w sobie w odróżnieniu do Dogecoin, że stoi na stabilnych nogach. Tu nie jest ktoś, kto wpadnie i powie parę słów, że na przykład Tesla będzie płacona Dogecoin. Wtedy załatwiłoby to na pewno ogromny skok, ja nawet nie chcę myśleć ile. To jest coś, w co ja bym nie inwestował, bo jest to dla mnie zabawka. Nic innego.
Ostatnie głosy, jakie słyszałem na rynku, to takie, że prawdopodobnie to są właśnie już wszystko te rzeczy, o których już wam parę razy mówiłem. Teraz się zaczyna te wróżenie z fusów. Prawdopodobnie po tym, jak ostatnio pan Musk wyraził się, że on chce na byłym Twitterze, a przyszłym Xie udostępnić nam możliwość zakupywania akcji. I tam stwierdził w jednym z tych wywiadów, że on nie będzie posiadał własnego krypto i jak na razie nie będzie na tych platformach krypto jako rzeczy handlowej. I tu już, tak jak mówię jeszcze raz, już się pojawiają nowe echa, że skoro tak powiedział, to na pewno do swojej przyszłej kariery będzie wykorzystywać Dogecoin. Wcale się nie zdziwię, jak znowu na dniach się zacznie jakaś euforyczna fala zakupów. Poczekajmy, zobaczymy. Każdy z Was decyduje sam. Tak naprawdę co z tego wyjdzie, nie wie nikt. Miało być krótko, nie wiem, czy mi całkiem wyszło. Spotkamy się teraz w piątek. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało, zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze życzę Wam miłego popołudnia i do piątku.